Dzisiaj Melodiesy przejmują imprezkę. Melodiesy, czyli można zaliczyć Trash and the Gang, Happy Frog, Mr. Hippo, Big Pet, Nedbear, Orville. Mamy Melodiesy. To trzeba używać audiolura. Pozamykam sobie drzwi, bo tak się czuję bezpieczniej. Duct system. Dam im tutaj audio. Wszyscy są oznaczeni. Chodźcie. Kurde. Któryś tam. Shit, chodźcie tu. Tutaj chodźcie. Do reszty. No. Ej, wracaj mi tu. Okej, okej. Tutaj. Dobra, wszyscy są. Ja pierdzielę! 100 stopni był. Wszyscy siedzą tutaj. Pod zamkniętym. Gdybym otworzył, to ciekawe, kto by mi jumpscare'a zrobił.
I want to tell you something.
Okej. Oni sobie tu siedzą. Orville takie dziwne. Orville to jest ten pomarańczowy. Który to był brązowy? Nedbear. Nedbear. Orville tak się rusza, Nedbear już. Dobra, resetuję Venta. To wygram. To jest bardzo łatwe. Happy Frog. Tutaj. Chodźcie tu. Chodźcie szybko. Please. Już tutaj w prawym górnym rogu pokazuje 4, 10, 4, 11, tak 4, 30. Wygrywam. Shit, shit, shit. Dobra, wygram, wygram. Uff. Happy Frog to. Udało się. Udało się.
Okej. Jeszcze sobie zaliczmy Rockstary. Rockstary też są łatwe. Freddy, daj mu 5 fastcoinów, których mam w sumie nieskończoność. Bonnie, znajdź gitarę na kamerach i mu daj. Foxy, po prostu nie klikaj w jego papugę, to ci nic nie zrobi. Chica, zamykaj drzwi. SKS. Zobaczycie. O, odpaliło mi się to biuro. Okej. Co tam, Freddy? Do widzenia. Bonnie. Bonnie, oh my god! W lewym górnym rogu tego biura tam, o, nad automatem jest Springtrap. Kurde.
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins.
Odezwał się.
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins.
Masz, zapłacę ci, jak już musisz mieć tą kasę. Rockstar, Chica na twoje nie wygląda.
Please deposit 5 coins.
Co jest?
Thank you for depositing 5 coins.
Jak szybko się na nowo uruchomił. Speedrun.
Please deposit 5 coins.
Znowu się odezwałeś.
Thank you for depositing 5 coins.
To ciekawe, tylko przy prawych drzwiach siedzi. Aha, bo ona tylko przy prawych drzwiach stała. Dobra, wygrałem. Uuu. To było AZKZ.
No to kolejni to są Helpy, Music Man, El Chip i Funtime Chica. Ich zaliczymy później, bo jeszcze nie wiem, jak pokonać Music Mana. Ale nie, pisze, że on uderza tam tymi swoimi tym instrumentem, jego rękami. Nie wiem czym. Uderza siebie i jak coraz szybciej, coraz mocniej, to no, to ci jumpscaruje, ale jak uniknąć jumpscare'a? On sobie tak uderza coraz mocniej i mnie jumpscaruje? Nie. Zostały nam te tutaj skrapy, potem noc z samym Phone Guyem. I Puppeta sobie jeszcze wezmę, może jakieś tam animatroniki losowe, który wybierze mi Erek, którego znacie z kanału EV Gaming. I to już koniec odcinka. Nara.